Kanapowy dzień za mną, dlatego chciałem wam o nim troszeczkę opowiedzieć. Siemano, witam na moim balkonie, witam na moim leżaku. <laughs> W ogóle nie wiem, czy to mówiłem, ale ten leżak, jak go kupowaliśmy, nazywał się Letni Czas. Teraz to już jest stary letni czas, bo trochę mu się, <clears throat> że tak powiem, kolor utraciło, ale nadal od wielu lat jest z nami. Z 5? No, tak myślę, że z 5 lat. Sentyment do leżaka. Dobra, nieważne. Jest już wykrzywiony i w ogóle drewno się powyginało, ale cały czas spełnia swoją funkcję. Dobra, <clears throat> jak mówiłem we wczorajszym filmie, dzisiaj przywieźli mi nową kanapę do małego pokoju. I dostałem informację wczoraj, że panowie, którzy mieli mi to dostarczyć, będą między 8 a 11. No, jakby i tak wstaję przed 8, ale trzeba było tutaj wszystko przygotować. I tak się zastanawiałem, bo wcześniej, kiedy ktoś mówił mi o godzinach, w jakich miał się pojawić z jakąś paczką czy z czymkolwiek innym, dla mnie, nigdy się w tych godzinach nie wyrabiał, szczególnie kurierzy. Jakby ja rozumiem, że mają od cholery roboty i te godziny są podawane w sposób probabilistyczny, <laughs> że się tak wyrażę, więc nie bardzo byłem ufny temu, co dostałem od producenta, razem z informacją, kiedy to zostanie dostarczone. Okazuje się, że o godzinie 8, czy tam 8:30, dostałem informację od kierowcy, że za godzinę będą. To było moje pierwsze zdziwienie. Więc ogarnąłem wszystko szybko, wyniosłem materac, wyniosłem wszystkie rzeczy, które tam były, zrobiłem czyste miejsce na to, żeby wstawić nową kanapę. Dosłownie z zegarkiem w ręku. 9:30, domofon słychać, odbieram, wnoszą. Słuchajcie, w życiu nie widziałem tak <laughs> profesjonalnych ludzi. Wnieśli wielkie pudło, rozpakowali wszystko, skręcili, pożegnali się i wyszli. Wszystko trwało, żeby was nie skłamać, z 15 minut. I to jeszcze było o tyle długo, że chwilę ze mną gadali, bo generalnie dwóch bardzo fajnych kolesi przyjechało. Ludzie, ja dawno takiego profesjonalizmu nie widziałem. No po prostu nie dość, że byli na czas, to jeszcze szanowali mój czas, uwinęli się z wszystkim szybciutko. Jedyne co, no ale jakby okej, nie było to w zakresie ich obowiązków, zostawili mi pudła po wszystkim i folię, w których to było zapakowane. Dobra, już jakby to mogłem sobie sam wynieść, co też zrobiłem jakoś pół godziny później.
Po prostu brakuje mi słów, zachwytu nad tymi ludźmi. Profesjonalizm i dotrzymywanie obietnic, które są złożone, to jest coś, co jest naprawdę już, kurde, chyba towarem niszowym. Więc ja producenta tych kanap, czy to jest dystrybutor, nie wiem, w każdym razie wydaje mi się, że to jest producent, umieszczę w opisie pod filmem, umieszczę ich konto Allegro, bo jeżeli ktokolwiek będzie chciał sobie kupić jakąś kanapę, jakiś inny mebel, oni chyba tam mają jeszcze czegoś więcej, nie sprawdzałem tego, sobie zobaczycie sami, to naprawdę polecam tych ludzi. Pełna profeska, informują znacznie wcześniej, uzgadniają termin z tobą jako klientem i dowożą wszystko po prostu na czas. Jeszcze dodatkowo wczoraj wieczorem dostałem maila z informacją, jakim samochodem będą, od której strony będą jechać, ile osób będzie to robiło i wszystkie potrzebne szczegóły. Dostałem też telefoniczne potwierdzenie wszystkiego. Rozmawiałem z przedstawicielem handlowym firmy, który po prostu uzgodnił ze mną wszystko. I o ile myślałem, że to niemożliwe, to po prostu mebel wnieśli mi, złożyli i wynieśli się w kwadrans. Jeszcze ze mną gadali chwilę. Ludzie. No coś takiego to jest po prostu no niemożliwe. I jeżeli ktokolwiek będzie mnie pytał o firmę, która może dowieść meble, to na pewno będę ich polecał. Chyba że znajdę jakąś inną. Więc jakby to tyle moich zachwytów. Przejdźmy sobie do klasycznego autofellatio, które uskuteczniam tutaj regularnie. Obejrzyjcie sobie Highway Blossoms. Odcinek jest bardzo fajny, zresztą jak wszystkie odcinki. Nagrywany znowu z nowym setupem dźwiękowym. Mam nadzieję, już dążę do perfekcji. Udało mi się stunować swój interfejs audio tak, żeby wydobywał najlepsze rzeczy z mojego głosu, przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie sobie to ocenić, bo dzisiejszy odcinek już był nagrywany wczoraj wieczorem z nowym setupem mikrofonowym, więc już wydaje mi się jest bardzo fajny. Dzisiejszy odcinek, który będę sobie nagrywał i odcinek chyba na poniedziałek, będzie z jeszcze innym setupem, czyli mam nadzieję, że już z tym domyślnym, już takie niewielkie adjustmenty będę do tego robił i wydaje mi się, że to jest feel tego, co chcę mieć. Że mam mikrofon dynamiczny, mikrofon do streamingu i interfejs audio do streamingu, w którym mogę ustawić praktycznie wszystko, co jest mi potrzebne. Poczynając od tonów wszystkich na konkretne częstotliwości. Jest bramka, która pozwala ustawić tłumienie No, po prostu mega. Więc mam nadzieję, że w końcu się nauczyłem to robić i że w końcu będzie tak, jak chcę. Zatem obejrzyjcie, skomentujcie, zalajkujcie wszystkie te rzeczy. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. No i co, dążymy do perfekcji, nie? Dobra, no to tyle ode mnie w ten meblowy czwartek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.